Napadliśmy na bank główny Paleto. Wiem, że ten napad ma już 2 miesiące, ale lepiej późno niż wcale. Co to kurwa jest?
Co to?
<laughs> Nie wiem. A przecież to jest rozwiązane. No albo jestem za głupi, ale przecież to jest piramidka, no i co? Jestem głupi, nie? Jo, ale to jest skomplikowane, człowieku. <laughs> Już <laughs> chyba już rozjechałem. A nie. Ty. O kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Zrobiłem! No haka, to do ali. Jest on bez sensu. Bo jeszcze jakby te krążki były rozwalone, no to miałoby taki sens je poukładać. No ale jakby one są poukładane i... Okej. Dobra, jest zakładników. Czemu jest tylko jeden?
Nie jeden, tu jest więcej. Jest ich czterech.
Aha. Czemu on wstał? Co to się stało?
On się chyba przestraszył broni. Panowie, od razu mówię, że przy...
Witam.
Chwila.
To musi być czterech.
No i na ten bank minimalna liczba napastników to rzeczywiście 4. No a przecież nie jesteśmy tacy głupi. Oczywiście, że uzgodniliśmy to z administracją, że zrobimy go we dwóch. I Matt napisał o tym, że jest to ustalone.
Wszystko dogadane, panie kierowniku.
To kurwa dogadane.
No dogadane, no było się pytane się wyższych bogów, było się pytane.
Co? Ja się jestem niewierzący. Macie 10 sekund na poddanie się, bo inaczej jest szczur. Przekazane.
Co?
8, 9, 10.
Poddajcie się. Dobra, dwóch down.
W tym momencie to nie wiem, co oni zrobili. Więc Matt się ich zapytał, dlaczego był wjazd. I policjant odpowiedział mu, czytaj regulamin. No i wiadomo, że chodzi mu o to, że minimalna liczba napastników to 4, ale przecież napisaliśmy już, że mamy pozwolenie od administracji. I policjant nam jeszcze pisze, czy wolimy bana. Później napisałem jeszcze raz, że mamy pozwolenie od administracji. <laughs> No ale gościu ma to gdzieś. No ale ostatecznie nas wypuścili.
Dobra, jest pan wolny.
No ja myślę. W drugiej próbie napisaliśmy im to tak, żeby nawet debil zrozumiał. Ale na szczęście się jeszcze trafił gościu, który nas kojarzył i nawet napisał pozdro ty. To pozdro czy coś tam. A za zakładników wzięliśmy wolny odjazd i brak jednostki TOM. Chuj co to jest ta jednostka TOM, ale brzmiało groźnie.
Panowie,
My...
ja takie jeszcze pytanie mam, bo jak wychodziłem, to słyszałem, że w końcu jakiś normalny policjant, który to powiedział, jak mogę wiedzieć.
Aha.
Kolega w żółtym.
To kolego w żółtym.
Tak.
Ja chcę ci tylko przypomnieć, jak kazałeś zmienić negocjatora, jak jeszcze miałem rude włosy.
Ja chcę zmiany negocjatora.
Negocjator do SV-ki, napastnicy proszę o zmianę negocjatora. Jaki powód?
Że...
Jest pan Rudy.
<laughs>
Cytując napastnika, jestem rudy.
Rudy się nie dostał. Jakby ktoś pytał, skąd jest ten klip, to fragment filmu Mata. No to dobrze, że nie masz rudy.
To ty jesteś ten normik? Taki kurwa tak... Ja dole.
Ale w końcu jak człowiek wygląda, no zobacz. Dobra. I to jest bank główny, kurwa. Szczerze, to chuja więcej niż normalnego. I w sumie to naprawdę mało. Jak na to, że minimalna liczba napastników to 4, a maksymalna to 8, to w sumie jest to cały chuj.
O, policjant się wyjebał.
Co?
Policjant się wyjebał na motorze.
<laughs> Nas po co oni motor biorą? Ej, ale w chuj jest tych jednostek. Masz jednego byczka, Jestera RR, jakiegoś suwa w chuj i dwa byczki. To jest kurwa 5 radiowozów. Powodzenia ci życzę, Mat, nie? Jak coś to ten. Jak coś to kasa ważniejsza od ciebie, nie?
Ty jeszcze nie siedziałeś.
Ja spierdalam ciebie zawiną, choć chuj kasę uratuję. Ty no patrz, w reble ci przyjechali.
Ej, ale tak to nie.
Swędzi was ta rebla? No i dobra.
Dobrze, panowie, za 5 sekund możecie wyjść z placówki i wsiąść do pojazdu i odjechać.
Ok.
Dobra, dobra.
Poddaj się.
To do nas?
Nie wiem, do kogo to są.
Co? Człowieku, goni... <laughs> Co to za gówno? Goni nas jeden suf i jeden byczek, nie? Dobra, no nie ma szans, że tego nie zgubimy, nie? Co oni za gówno wzięli na pościg? No nie no, trzyma się ten gruby nawet. <laughs> Ty nawet idzie ten gruby. Ups. W końcu kurwa dojechaliśmy. Jednego zgubiliśmy, nie?
Dobra.
Albo mu się znudziło. Raczej mu się znudziło. Drift?
Wow, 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 ale nas rzuciło.
<laughs> Nie no, nie będzie ciężko to zgubić, serio. No już, jeden nas goni, ten gruby tylko. Kurwa!
Chodź, chodź.
<laughs> Co to było? O, już. Nie, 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 jedź prawo, lewo, gdzieś tutaj. O.
I co, i to koniec?
Nie zmieścili się tam, no koniec. A nie, jedzie, jedzie, jedzie. Ale to tak, o kurwa, w drzewo się wpierdol. Nie wiem, co to za... No, profesjonaliści nas gonili, nie? O, znalazł się.
O, cześć.
O kurwa, wow.
Ała. Dobra, dajmy im fory, ała.
Wiesz, że tu pojechał. A, forum dajemy, rozumiem.
Ała, ała, ej, ale co to było?
Ja się zaraz pierdol się do nich, nie?
No co?
Wiadomo. Myślałem, że się zeszmacisz budową, no ale jeszcze jednak masz jakiś honor.
Ale mi coś, kurwa, głowa mi psuje się. Bardzo. No przysięgam ci, kurwa.
<laughs> Ich prawie zgubiliśmy. Jeszcze wszystko zwal na bóle głowy, nie?
A człowieku, ja nie wiem, co się dzieje z moją głową.
Wiadomo, nie? No rzeczywiście, no.
Ja tak jakby stoję w miejscu, kurwa.
Ja wiem, widzę, że cię strasznie... Strasznie cię łeb boli. Nawet ja to widzę. Idź no, dalej. No tu nawet na... Oj.
Nie, no nieładnie.
W tym momencie Matt się wpierdolił policjantowi przed maskę. I jeszcze to nie była jego wina.
Ale to jest kurwa chujostwo przyczepne to jego.
Jest, jest. No przecież to waży z 6 ton, człowiek. Wiesz, jak ciężko to zarzucić? Wiesz to nie wiem, czy wiesz, ale te samochody zostały ostatnio tak trochę, wiesz, przez tunera stuningowane, że tak powiem.
Ała.
O kurwa. O kurwa. No nie, no to musi być koniec, nie? Dlaczego ty znowu do nich wracasz? To, że Matt coś tam potrafi jeździć, trzeba mu przyznać. A to, że nie jest zbyt bystry, też trzeba mu przyznać. Mógł pojechać prosto, gdzie nie było policji. Mógł pojechać w prawo, gdzie również nie było policji. Pojechał w lewo. Ale na szczęście nas nie zauważyli. Czy ty już się zgubiłeś? Co ty odpierdalasz?
Dziękuję, dobranoc.
W sumie też się nie opłaca robić tego banku głównego. Banki Fleka są opłacalniejsze.